Witam serdecznie, tutaj mamy głośnik M12. <clears throat> Oczywiście w zabudowie. Póki co głośniczek jest, tak powiem, wygrzewany. Tak naprawdę już jest wygrzany. Także możemy zobaczyć, jak sobie radzi. Już Wam pokażę. Oczywiście z Altusem, ale niskie tony od Altusa naprawdę nie mają się co równać. Jedyne co średnie i wysokie są, żeby nie było samego basu. Basik jest naprawdę soczysty, jakość dźwięku z tego głośnika jest naprawdę rewelacyjna. Jestem w sumie zaskoczony. Miałem kupować Infinity głośnik, już nie pamiętam jaki. Powiedziane mi zostało, że jest to China totalna. Natomiast ten głośnik, jak tutaj właśnie widać, jest wyprodukowany w Niemczech, jest to niemiecka firma. W sumie kupiłem to tak dla testu i się okazało, że naprawdę jest rewelacyjny. Także wszystkim polecam. Trzymajcie się. Do następnego filmu.